Koleżanki i koledzy, kto chce ognisko? Roman, czy on naprawdę chce zrobić ognisko na stole? Nie wiem, mam nadzieję, że nie. Łopanie, nie sądziłem, że on naprawdę zrobi to ognisko. Mamy pierś z kurczaka, pianki i kukurydzę.
Hej Zenek, jakiś dziwny jest ten Roan. Jak można zrobić ognisko na stole?
Co tak śmierdzi jakimś ogniskiem? Bogdan, Bogdan, chodź tu szybko! Co się stało, Albindorze? Bogdanie, czujesz ten smród ogniska? Tak, Albindorze, przecież Roan robi ognisko na stole. Jak to możliwe, że jeden z uczniów robi ognisko na stole? Dlaczego żaden z nauczycieli tego nie zauważył? A co tu się dzieje?
Przepraszam, profesorze, ale nie wiedziałem, że, że nie wolno zrobić ogniska.
Dobra, nieważne. Koniec uczty. Idźcie te, teraz do swoich pokoi, rozpakujcie się i przygotujcie się na jutrzejsze lekcje.
Ale profesorze, nie wiemy, kto z kim będzie w pokoju.
A no tak, zapomniałem wam powiedzieć. W pierwszym pokoju będą Roman, Roan i Harris. W drugim pokoju będą Sławek, Zenek i Darko. W trzecim pokoju będą Diana, Lumbada i Hermiona, a w czwartym pokoju będą Jaini i Chop. Okej, więc skoro już wiecie, kto jest z kim w pokoju, to możecie do nich iść.
Ale fajnie, Roman, że jesteśmy razem w pokoju. Roman, ale gdzie jest Harris? A no tak, nie widziałem go dzisiaj na uroczystym rozpoczęciu. Ktoś chyba pukał do drzwi.
Witam Państwa serdecznie.
Harris, gdzieś ty był?
Gdy mieliśmy wchodzić do sali, w której była ta kolacja, oddaliłem się od grupy, ponieważ zauważyłem coś dziwnego w korytarzu, a potem się zgubiłem.
Harris, następnym razem nie oddalaj się od grupy, bo jeszcze cię Biksen Muken porwie.
Witam dzieci, nazywam się Sznaps i będę was uczyć eliksirów. Dzisiaj mamy lekcję organizacyjną.
Ej, Roan, co to jest lekcja organizacyjna?
Nie wiem, Harry, zapytaj Romana. Roman, Harry się pyta, co to jest lekcja organizacyjna. No to mu odpowiedz. Ale ja nie wiem. No to ja tym bardziej nie wiem. O, mam pomysł, może zapytajmy Diany. Diana, co to jest lekcja organizacyjna? Nie wiem, Roan. Harris, nikt nie wie.
Mam pomysł, Roan. Może zapytajmy Sznapsa.
Na naszych lekcjach tej, czyli pierwszej klasie, nauczymy się dodawać do siebie różne składniki, aby robić jakieś eliksiry oraz wiele innych rzeczy. Czy macie jakieś pytania?
Ja mam jedno. Co to jest lekcja organizacyjna?
Sam nie wiem, dyrektora się zapytaj.
Jezu, jaki głupi ten Sznaps. Nawet nie wie, co to jest lekcja organizacyjna.
Sam mądrzejszy nie jesteś, też nie wiedziałeś. A ty, Roan, tak samo, jak głupi chodzisz po całej klasie się wszystkich pytając. A gdzie my w ogóle mamy teraz lekcję?
Myśli, że mądry, a jednak jest głupi.
Harris, czy ty możesz przestać takie durnowate teksty wymyślać? Bo to ani nie jest śmieszne, ani mądre. Dobra, chodźmy na język romański.
Witam dzieci na języku romańskim. Nazywam się Magda i dzisiaj mamy lekcję organizacyjną.
O nie!
Możesz mi, młodzieńcze, powiedzieć, dlaczego się drzesz na pół sali?
Nie wiem, co to jest lekcja organizacyjna.
To idź spytaj sznapsa. Dobrze, więc zapowiem wam pierwszą lekturę. Tą lekturą będzie Roman i fabryka czekolady. Macie tydzień, by ją przeczytać.